Mamy tu ulgę. Ulga jest zawierana na 6 miesięcy, po 6 miesiącach można złożyć nową deklarację.
Zmiany w segregacji śmieci i kody kreskowe to dominujące tematy piątkowego spotkania Referatu Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska z sołtysami. Sołtysi będą mieli za zadanie poinformować mieszkańców o wprowadzonych zmianach. Zmiany dotyczą tzw. frakcji zielonej, która dotychczas dotyczyła tylko odpadów roślinnych, takich jak na przykład skoszona trawa. Obsługa zbierania tych odpadów była sezonowa. Od 1 czerwca jest już całoroczna, a do worka z bioodpadami wrzucamy także wszelkiego rodzaju odpady kuchenne pochodzenia roślinnego.
Jest to narzucone ustawą utrzymania czystości zmianami, które musieliśmy wprowadzić. Zależy nam na tym, aby odpady kompostowalne trafiały do recyklingu, a nie były przekazywane na składowisko odpadów jako odpady zmieszane. Dodatkowo wprowadzone zostały kody kreskowe. Kody kreskowe mają na celu kontrolę i zmobilizowanie mieszkańców do właściwej segregacji. Każdy mieszkaniec otrzyma taki kod kreskowy oznaczony numerem nieruchomości. Kody będą skanowane przez firmy wywozowe i my jako gmina będziemy otrzymać informację, w jaki sposób na danej nieruchomości te odpady są segregowane.
Nie ukrywajmy, kody kreskowe stanowić będą dodatkowo jakby element kontrolny. Ilość odpadów zbieranych z posesji pozwoli w miarę dokładnie określić, ile osób tak naprawdę zamieszkuje daną posesję i czy jest ona zgodna z deklaracją złożoną w urzędzie gminy.
Zależy nam na tym, żeby zachować opłatę, którą uchwaliliśmy w tym roku, czyli tą stawkę 21,80 na mieszkańca przez cały okres obecnego roku, okres trwania nowej umowy, żeby już nie narażać mieszkańców na kolejną podwyżkę. Jest to niezależne od nas ze względu na to, że system gospodarki odpadami sam się finansowuje, w żaden sposób gmina nie ma wpływu, nie może dofinansowywać, a więc to, co mieszkańcy wytworzą, za to muszą niestety zapłacić i jest to podzielone na każdego mieszkańca.
Wszelkie informacje dotyczące zmian segregowania można znaleźć na stronie internetowej gminy w zakładce Ochrona Środowiska, w miesięczniku Lesok oraz ulotkach rozdawanych przez firmę obsługującą zbiór odpadów. Warto nauczyć się dobrze segregować odpady, bo od tego, jak je posegregujemy, często zależy ilość odpadów mieszanych niesegregowanych, a te właśnie mają wpływ na wysokość opłat na jednego mieszkańca. Ustandaryzowana pojemność zbieranych odpadów mieszanych na jednego mieszkańca to 120 litrów. Wskazane jest także stosowanie do bioodpadów własnych kompostowników. Wówczas można liczyć na ulgę w opłatach.